Jednym ze sposobów na poszerzenie funkcjonalności LaTeXa jest dodanie dodatkowych pakietów do naszego dokumentu i robi się to za pomocą komendy usepackage. I tak jak tutaj widzimy, może to być użyte z dodatkowymi opcjami w nawiasach kwadratowych, gdzie jak zwykle nawiasy wąsate są ważniejsze i tak naprawdę zawierają nazwę tego pakietu, lub też, tak jak to widać na przykładzie tego drugiego pakietu, który do tej pory używaliśmy, można to zrobić bez opcji dodatkowych. I wykorzystanie pakietów daje nam szereg nowych opcji w zależności od pakietu. W tym dostajemy dostęp do nowych poleceń, które działają tylko, gdy w preambule zadeklarowany jest jakiś pakiet. Więc musimy sobie wpisać komendę usepackage, usepackage. Tu mamy elementy opcjonalne, a tutaj mamy nazwę pakietu. I dzisiaj chciałbym dodać do dokumentu, w którym wykorzystałem podstawową wersję bibliografii, opcje związane z użyciem linków internetowych. Więc robi się to za pomocą pakietu hyperref. I oczywiście należy dowiedzieć się z jakiegoś źródła, jakie są te opcje, które wpisanie tego pakietu nam teraz stały się dla nas dostępne. Można to zrobić na wiele sposobów. Najczęściej trzeba wyszukać dany pakiet w internecie. I na przykład jest taka polska strona pakietomat.wordpress.com, na której opisane są niektóre pakiety LaTeXa. Jest to dobry punkt startowy. Strona jest w języku polskim i tutaj mamy katalog alfabetyczny. Jeżeli go sobie klikniemy, to tutaj mamy listę dostępnych pakietów. Jak widzimy, jest tego całkiem sporo, ale w LaTeXu tak naprawdę jest bardzo dużo pakietów i ciągle dodaje się nowe. I tu na przykład mamy, jeżeli sobie klikniemy, mamy opis pakietu hyperref. I ten pakiet dodaje różne funkcjonalności. Między innymi możemy sobie poszerzyć nasz dokument o tak zwane metadane. I na tej stronie znajduje się tak naprawdę opis tylko tej części funkcjonalności związanej z pakietem hyperref, która tak naprawdę nie będzie nam dzisiaj potrzebna. Więc chcąc poznać te funkcje, o których ja wspominałem na początku, musimy sięgnąć do innych źródeł. Ja tutaj mam już przygotowaną wersję angielską, więc w pakiecie hyperref mamy m.in. dostęp do takich komend jak URL i tu później w nawiasach wąsatych wpisujemy swój adres internetowy. Powiedzmy, że chcę to wykorzystać. Powiedzmy, że będę chciał sobie wpisać link tutaj i niech będzie to link do opisu pakietu hyperref na stronie Pakietomat. Wklejam sobie, zapisuję i kompiluję. I zobaczmy oto, w jaki sposób umieszczane są teraz linki w naszym dokumencie. Można na to kliknąć i wtedy przejdziemy do strony internetowej. I to jest jeden ze sposobów.
Drugi sposób jest następujący. Używamy komendy href. Znowu skopiuję sobie tę komendę i powiedzmy, że będę chciał wkleić tę komendę tutaj. Teraz mamy dwa nawiasy wąsate. W pierwszej parze wpisujemy nasz adres internetowy. Powiedzmy, że znowu będzie to ten adres. A w drugiej wpisujemy opis, czyli na przykład pakietomat. W ten sposób będzie nam się wyświetlał nasz link i po kliknięciu na niego przejdziemy na tę stronę, którą wpisaliśmy w poprzedniej parze nawiasów wąsatych. Zobaczmy, jak to działa. Więc tak jak widzimy, mamy tutaj słowo pakietomat. Jeżeli na nie klikniemy, przejdziemy sobie do odpowiedniej strony internetowej. I w ten sposób używamy nowej funkcjonalności, którą dają nam dodatkowe pakiety. I za każdym razem trzeba nieco dowiedzieć się na temat tego, jak tę funkcjonalność wykorzystać.